Witam serdecznie Państwa. Jestem przy ulu numer jeden. Tu jest matka bez skrzydełka. Z zimy wyszła słaba, zbudowała potężną rodzinę, a teraz ta rodzina mi znikła. I to jest pytanie, czy jeszcze ją waroza do końca nie zjadła? I dzisiaj już będzie może około jedenastej, ale pszczoły nie garną się do latania. I chciałem to obejrzeć. Chciałem to obejrzeć. Proszę Państwa, ile tych pszczół w ogóle w tym ulu jest? No tu muskuły, jak widzicie, za ostatnim plastrem prężą strasznie. Podczas ostatniego przeglądu, no drodzy Państwo, nie widziałem tu pszczół w ulu. Zobaczcie, co jest teraz. Dostały sześć i pół kila cukru, nagromadziły piętnaście. Także tu potęga była, skoro dużo pokarmu sobie nagromadziły. Ale ta potęga gdzieś wyparowała. Proszę Państwa, plastry bardzo ciężkie. Tu by pasował jakiś, jakaś szczeplarka. Tu by pasowała jakaś szczeplarka do dźwigania tych plastrów. No i popatrzymy dalej. Co tu jest? Taka piękna rodzina była. Tyle pszczół. I nie zostało z, nie, z niej nic. No i teraz, korzystając, że nie ma wielkich ramunków, można popatrzeć po tej pszczole. Drodzy Państwo, można popatrzeć po tej pszczole. No nie widać tu pszczół zdeformowanych. Hmm. Czerw jest. Tu jeszcze jest szansa, że ta rodzina się może odrodzić. Tylko jej dać spokój. Jeść mają co. No jest duży pociąg, drodzy Państwo, w tej rodzinie pszczelej do robienia ten nadróbek podramkowych, bo bardzo dużo nadróbek już tu wyciąłem. No i tu z kolei na tym plastrze, w tym miejscu jest ładnie tych pszczółek. To może, że tak źle nie będzie, drodzy Państwo, jak mi się to wydawało. Chyba w czwartek rano były pudrowane.
I ten zabieg chyba trzeba będzie im jutro rano w niedzielę powtórzyć. Jeszcze puder, puder zalewa na dnie ule, ula. No ja tu zaglądałem w godzinach lotów pszczół. Proszę Państwa, to ażem się przestraszył. W tym ulu nie było pszczół. A ja tu widzę teraz i młode, zdrowe pszczoły. No teraz o tym, jaka ta rodzina będzie, jak będzie wyglądać, decyduje waroza. Teraz jest decydujący bój na nawłoci. No i jest tu matka pszczela bez skrzydełka. Proszę popatrzeć. Drugi albo trzeci sezon teraz jest. Nie wiem, widzicie Państwo? Bez skrzydełka. Jest. Zobaczcie się dobrze. W jakich okolicznościach. Nie wiem, schowała się, jest tu. Nie wiadomo, w jakich okolicznościach to skrzydełko ta matula straciła. No, na pewno nie wyszła bez skrzydełka, bo to jest niemożliwością. No i tu, proszę Państwa, jest łanie tych pszczół. Jest łanie tych pszczół. A gdy przeglądałem tą rodzinę pszczelą, się wydawało, że tu jest koniec z cywilizacją białego człowieka, dosłownie. Proszę Państwa, ja tu puszczę i nagranie z poprzedniego przeglądu, jak ten ul był ogołocony z pszczół. Gdzieś mam. To aż strach był. No, po przeglądzie tej rodziny poprzednim to byłem dosłownie załamany, że tu pszczół nie ma. Myślę, taka rodzina prężna. No ja tu, jak widzicie, kombinuję na wszystkie sposoby. I taka porażka by mnie bardzo bolała, że waroza mi niszczy rodzinę. Także jak na tą chwilę to bardzo dobrze wygląda i rodzina pszczela ma co jeść. To jest ważne. Tu była super mocna rodzina, no ale i przerobiły syropu, drodzy Państwo, bardzo dużo. I ja tu cały sezon, proszę Państwa, się zastrzygałem na tą mateczkę bez skrzydełka, żeby ją uwiecznić i w tym roku nagraniu. No i był pech, bom się nie mógł spotkać. No i teraz moje marzenia w tym nagraniu się ziściły. Teraz będzie chyba miała trzeci rok. Trzeci albo drugi. No i jest to pszczoła miodna. Widocznie do czerwienia skrzydełka jej niepotrzebne. Skoro dobrze sobie radzi. No i te ramki ułożyć precyzyjnie. No i ta rodzina będzie pudrowana niestety. Bo to trzeba pudrować. No i świadczy o tym, że ona sobie dobrze radzi, skoro to gniazdo w miarę z pudru wyczyściła. No jeszcze zalega ten cukier puder na dennicy, ale to w niczym nie przeszkadza. Będą mieć humor, to do zimy sobie to, drodzy Państwo, wyczyszczą. No i tu mnie, drodzy Państwo, zastanawiał ten fakt. Skoro one takie słabe, a takie rzeczy w wolnych przestrzeniach robią. No i proszę Państwa, tu musi być stosowany ten tak zwany mój ekranik na krótką komórkę. To wtedy takich figlów by mi pszczoły takich rzeczy nie robiły. A tak, no to niestety robią nadróbki. No i tu zamykam to wszystko. Zabezpieczam, okrywam. No i przede wszystkim trzeba też kłaść w tej chwili nacisk, żeby dosłownie wylotek był na jedną pszczołę. Żeby doprowadzać do ciężkiej wymiany powietrza ulowego i powietrza z pasieki, żeby ten dwutlenek węgla jednak, drodzy Państwo, zalegał. Żeby zalegał, żeby ten dwutlenek węgla zalegał w tym ulu, niestety. I tu mam takich izolatorów, takich i siakich. Trzeba to upchać. Proszę Państwa, a także u mnie pod folią pszczoły nie siedzą. No serdecznie się z Państwem żegnam.